Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywamy się Agnieszka i Daniel Sawiccy. Jesteśmy z parafii Matki Bożej Fatimskiej w Lublinie, w rejonie Świętego Jana Pawła II. W domowym kościele jesteśmy 14 lat. Pełniliśmy wielokrotnie posługę pary animatorskiej, a także pary odpowiedzialnej za diakonię miłosierdzia w naszej archidiecezji.
W dniu naszego ślubu otrzymaliśmy najwspanialszy prezent od Pana Boga i Ojca Blachnickiego, dar ruchu Światło-Życie. Od początku zaczęliśmy formować się jako małżeństwo, później jako rodzina, w domowym kościele. Dzięki zobowiązaniom, które przekazał nam Ojciec Blachnicki, możemy wzrastać we wzajemnej miłości, szacunku, osiągać coraz wyższy wzrost duchowy, stawać się w pełni dojrzałym człowiekiem. Dziękujemy za dar krucjaty wyzwolenia człowieka, która pozwalała i pozwala wyzwalać nam się z lęku. Dziękujemy za dar Niepokalanej Matki Kościoła. Dzięki ruchowi odkryliśmy Maryję jako naszą matkę, która pociesza, prowadzi, umacnia, jest najlepszą matką. W diakonii Miłosierdzia Ruchu Światło-Życie wielokrotnie doświadczyliśmy Bożego Miłosierdzia poprzez innych ludzi i staramy się dzielić nim na co dzień. Najbardziej jesteśmy wdzięczni za dar wspólnoty, która nieustannie wspiera nas zarówno duchowo poprzez modlitwę, jak i czyn przez dobre słowo, pocieszenie, konkretną pomoc. Dziękujemy także za dar Eucharystii, który możemy odkrywać jako źródło i szczyt naszego życia, gdzie możemy na co dzień umacniać się, przemieniać i iść w codzienność.
Kim jest dla mnie ksiądz Franciszek Blachnicki? No właśnie, trudne, trudne słowa może, ale bardzo budujące. Gwałtownik Boży z łaską wiary konsekwentnej. Gwałtownie zdobywał Królestwo Boże przez między innymi też swoją przemianę w celi śmierci i nie pytał się, czy coś trzeba robić, tylko jak to trzeba robić. Uczy mnie pokory, uczy mnie wzrastania w wierze, prowadzenia Bożego, uczy mnie, jak oddawać się Bogu. Uczy mnie także, jak odkrywać Słowo Boże, jak odkrywać Boga w moim życiu, w życiu małżeńskim, w życiu rodzinnym. Ważne dla mnie także jest to, jak ksiądz Blachnicki podchodził do liturgii, do Eucharystii, jak to dla niego było istotne. I także jak należy podchodzić do Eucharystii, jak należy ją przeżywać, że należy ją przeżywać całym sercem. I do tego dążę. I ksiądz Franciszek Blachnicki mnie tego uczy. Szczęść Boże.